Dzień dobry, witam Państwa ponownie. Witam w studiu zespołu Vintage, frontmana w zasadzie zespołu Vintage, Krzyśka Wałeckiego. Witam Cię serdecznie.
Witam, witam serdecznie, nareszcie.
Nareszcie, dokładnie. Przez kilka tygodni moja skrucha była na liście przebojów Radia Ziemi Wieluńskiej, mało powiedziane, chyba przez dwa miesiące. Ale nie przyjechałeś tutaj sam, z nami jest Michał Stawarski, z którym grałeś w oddziale zamkniętym. Dzisiaj troszeczkę wspiera kadrowo.
Tak, jesteśmy, jedziemy razem w trasę po prostu i po drodze y, udało nam się do was zajechać i, i bardzo miło.
Bardzo się cieszymy o tym, gdzie jedziecie, jeszcze porozmawiamy. Natomiast ja wrócę do płyty, którą słuchacze Radia Ziemi Wieluńskiej mogą w podkładzie słuchać. To płyta Wielki Zen została bardzo przychylnie odebrana przez krytykę. Skierowana jest do fanów rocka, ale jak piszą recenzenci w jego przebojowej wersji, takiej jak gra Ira, Oddział Zamknięty czy Perfekt. Powiedzcie mi, czy to celowe zamierzenie?
Nie, nie, nie. To jest, y, to jest muzyka, która z serca płynie. Założenie jest vintage. Oczywiście Perfekt to też jest vintage. <laughs> Oddział Zamknięty to też jest vintage.
No właśnie.
Bo to są zespoły z tamtych lat, które y, y, robiły, wychowywały, y, robiły taką muzykę, y, na jakiej właściwie większość społeczeństwa się wychowało, dzisiejszego dojrzałego. Y, my robimy muzykę, y, łączymy korzenie, z, czyli korzenie rock'n'rolla, czyli te lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, nawet pięćdziesiąte z dwudziestym pierwszym wiekiem. I takie jest założenie. Robimy to we trzech, bo to jest właśnie vintage'owy skład, taki jak Jimi, Jimi Hendrix.
No i tak jak powiedział Janusz przed naszym wejściem, że jest to ostatnie rockowe trio w Polsce.
Tak. To znaczy, to jest bardzo ciekawe hasło wymyślone przez Mietka Jureckiego. Jest kilka zespołów trzyosobowych, rockowych zespołów, ale to od razu mówię, to są bardzo odważne zespoły, <laughs> bo to nie, to nie jest prosta rzecz grać we trzech, naprawdę.
Tak jak wy. Przed wyborami jesteśmy. Ja <laughs> bardzo lubię tą piosenkę Czary Polityków. Muzykę i słowa do tej piosenki. Zresztą jak chyba do wszystkich utworów na tej płycie napisałeś ty, tam tylko w niewielkim stopniu ktoś ci pomagał. Powiedz mi, to, to jest bardzo mocne brzmienie w tej piosence, takie, takie typowe rockowe.
Prawie punkowe.
Już chyba dla bardziej wyrafinowanych fanów, no właśnie.
Dla, prawie punkowe, ale to tak ma być. To jest protest song, to jest muzyka zbuntowana. Ja nie wiem, czy wypada mówić, <laughs> dlaczego taka zbuntowana, ale wszyscy słuchacze, albo co najmniej zdecydowana większość <laughs> wie, o co chodzi. No po prostu Akurat pisząc tekst miałem dosyć polityków. <laughs>
Rozumiem. Jeżeli Państwo chcą dowiedzieć się, co Krzysiek miał na myśli, to <laughs> zachęcam, abyście posłuchali tej piosenki. Przyjechałeś dzisiaj do studia z innym muzykiem. Ja chciałam cię zapytać o tą współpracę z innymi muzykami, między innymi z Jurkiem Styczyńskim, który świetnymi solówkami popisuje się w piosence Nieprzytomni, czy z Witoldem Jąkalskim z Nocnej Zmiany Bluska. Zresztą tych muzyków było więcej. W Olsztynie ostatnio też graliście z kimś innym.
E, tak. Jurek Styczyński to jest w moim odczuciu jeden z najlepszych, największych gitarzystów polskich. Zdecydowanie twierdzę, że jest następcą pana Nalepy. Chociaż Tadeusz Nalepa przez wielu jest też niedoceniony, więc to są takie dziwne korytarze, którymi biegniemy. Natomiast Jurek gra wspaniale od serca i naprawdę jest to fenomenalny gitarzysta. Było moim marzeniem, żeby to właśnie on zagrał końcową solówkę na koniec płyty. Solówka trwa trzy minuty, <laughs> więc to jest prawdziwy vintage, bo teraz się już tak nie gra. Teraz trzy minuty to maksymalnie może mieć piosenka, żeby była w ogóle w radio. A tamten utwór ma olbrzymi wstęp, długi, rozwinięcie, prawdziwy refren i na końcu prawdziwą, prawdziwą solówkę.
Aż miło się słucha.
Można zamknąć oczy i właściwie rozmarzyć się. No i o to mi chodziło. No, chodziło nam o to, żeby, żeby w tym projekcie, w, w zespole Vintage grać y, y, taką muzykę, jaką kochamy. Nie taką, jak, jak nam komercja narzuca, nie taką, jak zasady funkcjonowania y, rynku komercyjnego w tej chwili y, po prostu nam narzucają, tylko to, co, to taka prawda. To jest świadoma decyzja, wiemy o tym, że zawęża to jak gdyby ilość odbiorców, ale na przykład moja skrucha udowodniła, będąc tutaj, nie wiem, bardzo długo na, na, na liście przebojów w czołówce, że ludzie, zwykli ludzie słuchający radia po prostu też wybierają tą muzykę.
Wieluń to rockowe miasto. Mamy tutaj kilka rockowych zespołów naszych rodzimych.
Ale w ogóle to jest cudowne i, i oby ich było jak najwięcej, oby jak najlepiej grali. I naprawdę ja wielki szacunek mam do wszystkich młodych ludzi, którzy biorą gitary do rąk. Także cieszę się, naprawdę.
Najlepszą balladą, może inaczej, najlepiej przyjętą była ballada Smutne z waszej pierwszej płyty. Nie trzeba było iść za ciosem i nagrać kolejne ballady, chociaż na pierwszej płycie jest jeszcze jedna, Blisko nas.
Jak, jak będzie kolejny pogrzeb, to napiszemy kolejną. To, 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 to jest tak, że <laughs> no tak, no smutna.
No smutna, smutna, ale piękna.
To jest, to jest utwór napisany, w ogóle wszystkie te piosenki są napisane na podstawie przeżyć własnych i ja mam zasadę, że nie piszę o tym, co nie widziałem, nie słyszałem i nie poczułem. Także smutny to jest sama prawda i dlatego jest jeden. I nie poszliśmy za ciosem i tak dalej, bo to nie trzeba iść za ciosem, to jest samo życie. Tak jak ono się układa, jak pojedziemy na Majorkę, to będzie wesoło.
Mhm.
Ja, ja widziałam na Facebooku, zamieściłeś tam tą piosenkę, widziałam komentarze, no, niezwykle wzruszający tekst, teledysk, podobała się.
No po, bardzo się podoba, zresztą y, w ogóle ku mojemu wielkiemu zdziwieniu y, y, komercyjna stacja Polsat puszcza ten utwór chyba już trzeci rok. <laughs> Także to jest, y, mówię o teledysku. Polsat dwa, bodajże T V cztery, te, te, te takie komercyjne stacje. To, to jest duży wyczyn, no bo co prawda one nie lecą codziennie, ale i, i ja widziałem może raz, ale, ale wiem, że od, tak, tak, ale wiem, że jest y, puszczany, widocznie ludzie chcą tak, takiego czegoś, no.
Ma niezwykłą wartość emocjonalną, być może dlatego. W swoich piosenkach poruszasz także problemy społeczne. Fala emigracji mówi o tysiącach Polaków, którzy za chlebem wyemigrowali na wyspy, zostawiając tutaj rodziny w Polsce, czyli...
No to jest już druga fala emigracji, starsi pamiętają pierwszą, tą amerykańską. Natomiast to takie fale emigracji, bez względu na to, z jakiego powodu się odbywają, jakby zaburzają porządek historyczny narodu, <laughs> prawda? I w jakiś sposób krzywdzą kolejne pokolenia. No, tra- dzieci tracą rodziców, gdzieś tam rodzice wyjeżdżają. Ja sam jestem takim chłopakiem, który przeżył dwunastoletnią nieobecność ojca, bo pracował gdzieś w Afryce. Z kolei potem mój brat też wyemigrował, mimo tego, że tu miał świetną pracę, ale w bardzo już dość takim poważnym, słusznym wieku został zwolniony z tej pracy. Musiał wyjechać do Anglii po to, żeby zarabiać gdzieś na taśmie jakiejś, aż w końcu dopadło go jakieś tam lumbago w kręgosłup i już nie mógł dalej pracować, musiał wrócić. No to są, jest właściwie, no każda rodzina w Polsce zna, ma kogoś albo ze znajomych przynajmniej, kto wyemigrował. To są takie ilości osób, że to stał się już, stała się fala.
No i dlatego powstała ta piosenka. Natomiast moja ulubiona, moja skrucha była <laughs> emitowana e, przed chwilą na antenie Radia Ziemi Wieluńskiej. E, Dwa miesiące na pierwszym miejscu to jest rzeczywiście wyczyn. Jak się okazuje, słuchacze potrzebują takiego mocnego brzmienia, ale także i z melodią.
Zaraz, zaraz będę musiał się tłumaczyć z tekstu pewnie.
<laughs>
<laughs> A to bardzo trudne.
Tekst też jest wymowny, jak wszystkie teksty w twoich piosenkach.
No, ale wydaje mi się, że, wydaje mi się, że y, y, dojrzałość polega na tym, żeby się potrafić przyznać do błędu. I y, ci ludzie, którzy nie potrafią się przyznać do błędu, to niekoniecznie są źli ludzie, ale na pewno są ubożsi i nie wiedzą, co tracą, bo, bo po prostu y, nie ma nic piękniejszego, jak kogoś przeprosić, nie wiem, kupić kwiaty swojej kobiecie albo napisać dla niej, dla niej piosenkę.
Albo napisać piosenkę.
Tak. No. I, i, i to wydaje mi się, że to jest wszystko, co możemy zrobić, bo nie ma ludzi świętych.
Bardzo. Chciałabym zapytać, czy przeprosiny zostały przyjęte?
Tak.
Zostały.
Tak.
Jutro gracie w Kaliszu, jedziecie na specjalny koncert. Będziecie grali dla małego chłopca, który potrzebuje pomocy.
No to jest dość poważna akcja.
Taka właściwie działalność spontaniczna wielu ludzi, wielu osób z różnych dziedzin, motocyklistów, artystów, muzyków tam.
Bo chyba w klubie motocyklowym gracie jutro.
Tak, tak, znaczy gramy w klubie Beka i to jest klub, taki właściwie klub muzyczny, ale z klimatem takim, że na pewno motocykliści się tam dobrze czują, także jest to świetne miejsce. Cała euforia jest zmieszana z, z wielkim żalem i z bólem, bo mamy do czynienia z sytuacją, w której właściwie no, należy przewidywać finał bardzo smutny. I, i po prostu chłopczyk, który jest cały czas podłączony do respiratora i z tym respiratorem żyje na okrągło, Maroczek i, i, i zdjęcia tego chłopca obiegły te wszystkie portale, także akcja jest znana i, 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 i tak dalej. Natomiast no, no, z przyjemnością bierzemy w tym udział i, i chcemy pomóc, no ale wiadomo, że gdzieś tam z tyłu głowy cały czas jest to zdanie, że jak długo jeszcze, ile wytrzyma, jak to będzie trwało, jak to będzie wyglądało.
Rozumiem.
No smutne, no właściwie wyciskacz łez prawdziwy, no także, no ale no cóż, no takie jest życie, no, takie jest życie.
Takie jest życie, dokładnie. A kiedy zagracie w Wieluniu?
Oby jak najszybciej.
Jeszcze was nikt nie zaprosił?
No niestety nie jest to tak, że gramy tam, gdzie chcemy. Jak będziemy mieli dużo pieniędzy kiedyś, to no właśnie liczyłem na to, że ostatnio w Totka wygram. <laughs> nawet, nawet zagrałem.
Każdy liczył. Ja też.
Ale niestety nie wygrałem w Totka. Jakbym, go, jakbym wygrał, to już byśmy przygotowywali w tej chwili trasę po wszystkich miejscowościach w kraju i nie wysiedlibyśmy z tych ekskluzywnych busów <laughs> do momentu, gdybyśmy nie objechali całej Polski.
Dzisiaj też wysiedliście z ekskluzywnego busa i trafiliście na Kilińskiego dwadzieścia trzy. Ja wam bardzo dziękuję za przybycie do studia. Ponieważ mamy nowe płyty, Wielki Zen, to na pewno częściej piosenki będą puszczane na antenie Radia Ziemi Wieluńskiej, a być może kolejna trafi na czołowe miejsce naszej radiowej listy przebojów.
Cieszę się. Oby.
A to wszystko zależy od słuchaczy, którzy teraz nas słuchają.
Wybierzcie, wybierzcie jakąś piosenkę, bo to nie jest tak jak w komercyjnych stacjach, że ktoś zadaje temat, puszczamy to i to.
Mnie się podobają wszystkie.
Kto, którą wybierzecie, to puszczajcie i, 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 i już.
Te czary polityków by się przydały teraz.
I, no to proszę bardzo, Czary polityków to jest protest song jak najbardziej na czasie, niedługo wybory.
<laughs> Także akurat, akurat.
<laughs> Śmiało, śmiało możemy się trochę pobuntować i tak nic nie zmienimy, z wyjątkiem tego, że na górze, na szczycie może będzie lepiej.
A my będziemy mieli dobrą muzykę na płytach, taką jak na płycie Wielki Zen.
Oby.
Dziękuję bardzo za przybycie do studia.
Dziękujemy również.
Państwu dziękuję za uwagę. Przypomnę tylko, że w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej był frontman grupy Vintage Krzysztof Wałecki i kolega po fachu, muzyk Michał Stawarski.
Kolega, który się w ogóle nie odezwał, bo niestety nie miał mik- ale jest.
Ale jest z nami tutaj duchem.
<laughs>
<laughs> Mikrofonu zabrakło. Tak. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękujemy bardzo.